Witam wszystkich, z tej strony Phil Konieczny. W dzisiejszym filmie pomówimy o potencjalnym ciekawym projekcie na luty. Ale zanim zaczniemy, to proszę pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale i chcecie kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to pod tym filmem kliknijcie w nazwę mojego profilu YouTube. Po przeniesieniu na stronę mojego profilu w prawym górnym rogu znajdziecie linki do giełd, które polecam. A więc zaczynamy. Obecnie market cap wynosi ponad 1 bilion dolarów, a cena bitcoina to 37 119 dolarów. No jest on w tej chwili na blisko 1% minusie w ciągu ostatnich 24 godzin. Natomiast projektem, na który moim zdaniem warto jest zwrócić uwagę, jest Reef Finance, który w tej chwili kosztuje 1,2 centa. No jest on w tej chwili na ponad 5, blisko 6% plusie w ciągu ostatnich 24 godzin. Tak natomiast prezentuje się wykres tego projektu. Jest to dosyć nowy projekt. Wszedł on na giełdy pod koniec 2020 roku, koniec grudnia 2020 roku, więc projekt ten dostępny na giełdach jest od powiedzmy 3 tygodni. Widać tutaj, że mieliśmy fazę wyprzedaży tokenów, tych, które były zakupione w ICO, w pre-sale'u, w private sale'u i w public sale'u. Następnie cena spadała i od jakiegoś czasu powoli cena zaczyna rosnąć, a rośnie ona z tego względu, że projekt ten 2 dni temu wypuścił dosyć ciekawe informacje. Na CoinMarketCapu pojawiły się informacje o tym, że w pierwszym kwartale 2021 będzie się działo dosyć dużo dookoła tego projektu. No a projekt ten jest bardzo hype'owy. Zajmuje się on wszystkim, co hype'owe, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, czyli zajmuje się on DeFi, współpracuje z Binance'em, wystartował z Binance Launch Poola, niedługo także będzie wprowadzał NFTs. Jeszcze na samym początku tego filmu zaznaczam, że ja nikomu nie każę kupować tego projektu, nikogo nie namawiam nawet do kupowania tego projektu, po prostu pokazuję dla zainteresowanych osób ciekawy projekt z bardzo, bardzo dalekiego market capu, ponieważ market cap tego projektu wynosi około 40 milionów dolarów, który ma potencjalnie ciekawe wydarzenia w pierwszym kwartale 2021, no a to oznacza, że może jego cena rosnąć. O tym zresztą pomówimy w dalszej części tego filmu. Niemniej jednak musicie wziąć pod uwagę to, że tak mały market cap jest bardzo łatwy do zmanipulowania. Także potencjalnie po tym filmie, jeżeli moi widzowie masowo ruszą do zakupów tego projektu, no to może i nawet wyjść z tego jedna wielka pompa. Także sami musicie podjąć decyzję, czy chcecie szybko kupić ten projekt i skorzystać z tej pompy, czy chcecie poczekać na odreagowanie, czy w ogóle ten projekt Wam się nie podoba i nie chcecie w niego inwestować. Także ja do niczego nie namawiam, ale moim zdaniem projekt jest dosyć ciekawy, no i ma dosyć, dosyć duży potencjał. A więc czym jest Reef Finance?
Reef Finance to agregator płynności, który działa między różnymi sieciami jako system operacyjny między różnymi łańcuchami blockchain. Za jego pomocą można integrować różne łańcuchy w ekosystemie DeFi. Co ciekawe, sam opis projektu Reef Finance możemy znaleźć na stronie Binance'a, gdyż ten projekt bardzo blisko współpracuje z Binance'em, no a Binance raczej nie pozwala upaść swoim projektom. Jednocześnie dzięki tej współpracy z Binance'em projekt, mimo tego, iż dopiero co wystartował, jest dostępny właśnie na Binance w parze do stablecoina USDT oraz w parze do Bitcoina. Reef Finance wystartowało jako Binance Launchpool, zostało wyrzucone przez Binance Launchpool. Dokładnie ogłoszenie o tym, że będzie startowało z Launchpoola Binance'a, wyszło 22 grudnia 2020, czyli nie tak dawno temu, powiedzmy 3 tygodnie temu. No i był to 11. projekt, który wystartował właśnie z Binance Launchpool. Jest to oczywiście dobra wiadomość, jeżeli chodzi o samo bezpieczeństwo osób, które inwestują w ten projekt, gdyż to oznacza, że Binance musiało sprawdzić ten projekt od strony bezpieczeństwa, no i czy nie jest scamem, także zrobiło pewien research za nas. Binance po prostu nie dopuściłoby projektu, który jest scamem, do swojego launchpoola. Reef Finance to tak zwany agregator cross-chain, czyli ma on agregować ze sobą, czyli łączyć ze sobą deksy oraz ceksy, czyli giełdy scentralizowane. Inaczej mówiąc, Reef łączy liquidity, czyli płynność deksów oraz ceksów, czyli tych giełd scentralizowanych, w jeden wielki global pool. No i tutaj pojawia się plotka, że niedługo projekt ma wejść na Binance'a oraz Coinbase. No i co ciekawe, na razie jest to plotka, coraz więcej mówi się o samym Krakenie. Natomiast jeżeli wejdziemy sobie na główną stronę Reef Finance, no to tutaj możecie zobaczyć, że nawet na ich stronie mamy wymienionego Krakena oraz Coinbase'a oprócz giełdy Binance, na którym się znajduje. I właśnie ma on za zadanie, czyli ten Reef Finance, o którym mówimy, ma za zadanie łączyć płynność giełd scentralizowanych z giełdami zdecentralizowanymi. Samo wejście na Krakena da temu projektowi potencjalnie dosyć duży hype, o wiele większy hype niż bycie na samym Binance. Natomiast wejście na Coinbase'a, jeżeli faktycznie ten projekt miałby wejść na Coinbase'a, no to prawdopodobnie mielibyśmy tak zwany Coinbase Effect, po którym cena rośnie bardzo, bardzo mocno do góry. Dodatkowo Reef Finance daje tak zwany agregator Smart Yield Farming, dzięki czemu ułatwi to wejście w DeFi ludziom bez większej wiedzy technicznej, czyli bezpośrednio z platformy Reef Finance będziemy mogli bawić się w DeFi, będziemy mogli inwestować w DeFi, będziemy mogli zajmować się yield farmingiem. Sama platforma Reef Finance jest non-custodial, co oznacza, że nie przechowuje środków użytkowników, dając tym samym jeszcze większe bezpieczeństwo. Czyli jeżeli chodzi o ten projekt, mamy pierwszą hype'ową rzecz, czyli DeFi. Projekt naprawdę jest potrzebny, łączy on płynność giełd scentralizowanych ze zdecentralizowanymi.
No i zajmuje się DeFi, ułatwia wejście w DeFi ludziom bez większej wiedzy technicznej, ale jak możecie przeczytać na stronie Reef Finance, tutaj jest napisane, że jest zasilane przez Polkadot. A to już kolejny hype'owy czynnik, ponieważ Polkadot jest dosyć hype'owym projektem, który potencjalnie wzbudza dosyć duże zainteresowanie, zwłaszcza w tej hossie. No a projekt Reef Finance wywodzi się właśnie z ekosystemu Polkadot i dodatkowo jeszcze bierze od Polkadot bezpieczeństwo. Zresztą na ich blogu 7 grudnia ukazał się artykuł mówiący o tym, że dołączyli do Polkadot DeFi Alliance. Swoją drogą taka ciekawostka dla Was, jest to pierwszy projekt, który wywodzi się z ekosystemu Polkadot, który dostał się do Binance Launchpool i jednocześnie będzie jakby nakładką na Binance'a, dzięki czemu Binance będzie łączył się z DeFi. Projekt Reef Finance łączy się także ze światem realnym, ze światem zewnętrznym za pomocą Chainlinka, korzystając z jego Oracles, także mamy tutaj dodatkową współpracę z Chainlinkiem. Także podsumowując, jeżeli chodzi o hype tego projektu, swoją drogą robiąc taki krótki research tego projektu, często się uśmiechałem, bo ten projekt jest naprawdę, spełnia te wszystkie kryteria Pumpamentals, czyli powiedzmy zajmuje się wszystkim tym, co jest hype'owe. Wywodzi się od Polkadot, znajduje się na Binance, współpracuje z Binance'em, wyszedł z Binance Launchpoola, będzie nakładką na Binance'a, zajmuje się DeFi, potencjalnie może będzie wchodził na Krakena i co ważniejsze Coinbase'a, ułatwia wejście w DeFi nowym inwestorom i tak się śmiałem, że temu projektowi brakuje tylko i wyłącznie, żeby zajmował się jeszcze NFTs, ale gdy wszedłem na ich live roadmap, no to się okazało, że projekt w trzecim kwartale 2021 roku będzie także wprowadzał funkcję NFTs, a więc ma on wszystko. No i teraz, dlaczego w ogóle mówię Wam o tym projekcie w styczniu? Ano dlatego, że w pierwszym kwartale 2021 roku ten projekt tak naprawdę zostanie uruchomiony. Wystartuje ich Basket Engine, wersja pierwsza, wystartuje Reef Client, no i wystartuje połączenie z DeFi. Także powiedzmy, jeżeli mówimy tutaj o pierwszym kwartale 2021 roku, no to potencjalnie to wszystko ma zostać uruchomione w ciągu najbliższych 10 tygodni. Pod tym filmem w miejscu na opis znajdziecie także dodatkowo link do Live Roadmap, czyli roadmapa, który jest aktualizowany co jakiś czas. No i tutaj możecie zobaczyć, że projekt rozwija się cały czas i wszystko ładnie idzie zgodnie z planem. No i w tej chwili jesteśmy właśnie na etapie pierwszego kwartału 2021 roku, gdzie mamy jeszcze do wprowadzenia pewne funkcje, które są w fazie testingu. Także dzięki temu Live Roadmap będziecie mogli śledzić dokładnie rozwój tego projektu, no i potencjalnie w przyszłości będziecie mogli grać pod uruchomienie mainnetu. A teraz pomówmy o minusach tego projektu, żeby nie było tak kolorowo. No i na początek na pewno chciałbym zwrócić uwagę na to, że jest to bardzo, ale to bardzo mały market cap, ponieważ market cap tego projektu wynosi tylko i wyłącznie około 40 milionów dolarów. Także wejście w ten projekt bardzo mocno podnosi market cap. No i potencjalnie, jeżeli widzowie tego filmu, jeżeli wy postanowicie, że będziecie wchodzili w ten projekt zaraz po tym, jak obejrzeliście ten film, no to jeszcze bardziej będziecie mogli podnieść wycenę tego projektu, co potencjalnie może <laughs> nawet i zrobić wielką pompę. Dlaczego proszę Was, żebyście uważali, kiedy wchodzicie i na jakim wzroście, jeżeli w ogóle zdecydujecie się wejść, do czego ja nie namawiam. Także z jednej strony projekt ten może potencjalnie dać zarobić dosyć, dosyć dużo, zwłaszcza w tej hossie. Jest tani za sztukę, no i ma bardzo, bardzo mały market cap, no ale z drugiej strony może też i po tym filmie wyjść z tego bardzo duża pompa, jeżeli wielu widzów zdecyduje się na to, żeby od razu kupić ten projekt i jeżeli nie będą po prostu chcieli czekać na to, co wydarzy się w przyszłości z tym projektem. Niestety wczoraj Reef Finance na swoim Twitterze napisał o tym, że w pierwszym kwartale 2021 roku będzie się dosyć dużo działo z tym projektem. No i oczywiście po tej informacji cena bardzo mocno wzrosła, także Reef Finance wspomniał o yield farmingu, wspomniał o połączeniu z DeFi, wspomniał o uruchomieniu Engine wersja pierwsza, także no oczywiście po tej informacji cena dosyć mocno zaczęła rosnąć. No powiedzmy dosyć mocno jak na tak mały market cap. Z tego względu, że ten market cap jest dosyć mały, moim zdaniem ten projekt ma w dalszym ciągu potencjał do wzrostów, no ale oczywiście musicie sami podjąć decyzję i zrobić swój własny research. No i niestety jakby tego było mało, no to zaraz po wyjściu tej informacji, dzisiaj, dosłownie dzisiaj, chwilę przed tym jak nagrywam dla Was ten film, 15 stycznia 2021, te wydarzenia zostały dodane do CoinMarketCal, czyli do kalendarza kryptowalutowego. No i z tego względu część osób zaczęła po prostu inwestować w projekt Reef Finance, podnosząc jego cenę. Tu nawet widać alert na Whale Sniper, gdzie dostaliśmy właśnie ostrzeżenie, że ktoś nawet zakupił Reef Finance za 3,6 bitcoina. Niemniej jednak, mimo wszystko, patrząc na dzisiejszą cenę, no projekt ten jest w dalszym ciągu na powiedzmy 50% minusie od ceny, którą mieliśmy jeszcze pod koniec 2020 roku, czyli 2 tygodnie temu. Także projekt ten może jeszcze urosnąć 100%, żeby osiągnąć cenę wejściową, natomiast w dalszym ciągu do ATH brakuje jeszcze trzykrotnie, czyli ten projekt mógłby potencjalnie nawet urosnąć trzykrotnie, aby osiągnąć swoje ATH, które wynosiło 5 centów. Oczywiście to było bardzo krótko, ponieważ to był moment, w którym ten projekt wychodził na giełdy i inwestorzy ICO zaczęli go sprzedawać. No i na koniec ostatni minus. Projekt ten będzie miał w marcu kolejne unlocki tokenów, czyli kolejne tokeny będą wypływać na giełdy. No i potencjalnie w marcu możemy mieć dump cenowy, także jeżeli ktoś chce inwestować w ten projekt po obejrzeniu tego filmu, to po pierwsze zróbcie własny research, po drugie sprawdźcie, czy faktycznie warto, po trzecie ustawcie stop lossa, no i po czwarte weźcie pod uwagę to, że w marcu będą wychodziły nowe tokeny na giełdy, więc ja, jeżeli bym grał faktycznie po ten pierwszy kwartał 2021 roku, no to skupiłbym się właśnie na grze do marca, czyli jeżeli faktycznie będziemy mieli wydarzenia, potencjalne wejście na Coinbase'a, potencjalne wejście na Krakena, wypuszczenie działającej platformy, to prawdopodobnie też bym z tego projektu wychodził zaraz po tym, nie czekał jakoś długoterminowo, no bo potencjalnie w marcu możemy mieć dump, jeżeli nowi inwestorzy znowu będą sprzedawali tokeny. Długoterminowo patrząc na ten projekt, no jest on dosyć ciekawy, jeżeli chodzi o hype. Jest tani, ma bardzo mały market cap, więc potencjał do wzrostów także. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Dowiedzieliście się o jakimś projekcie z dalekiego market capu, o którym jeszcze mało osób mówi. Potencjalnie teraz, jeżeli oglądaliście moje dwa ostatnie webinary, mamy czas altów, czyli altcoiny powinny zacząć rosnąć więcej niż Bitcoin, ponieważ weszliśmy w fazę hype'u, także ja także będę częściej grał pod wydarzenia, będę także częściej pokazywał Wam ciekawe projekty na luty, marzec, kwiecień i tak dalej. Także to nie jest jedyny projekt w hossie, jest tak, że wszystkie projekty rosną, no a te z ciekawymi wydarzeniami rosną bardziej, także warto to wykorzystać. Dzięki za wysłuchanie, do następnego razu, cześć.